Nendero widzowie, z tej strony Kotecek. Mm. W dzisiejszym odcinku będziemy y, takie dziury właśnie y, y, poprawiać. I poprawię swój domek też. Więc możemy już zaczynać. O, takie. O, chodzi mi o takie dziury, jak są tu. O, patrzcie. Opa. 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 Op. Opa. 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 Opa, dobra. Okej. Pierwsza dziura już jest zrobiona. Teraz szukamy tutaj więcej takich dziur. Tu jest taka, o, opa. E, tego to chyba raczej widzowie nie będę naprawiał, to może później albo kiedy indziej. Yy, o, tutaj są takie. Będziemy poprawiać sobie to. To jest takie bardziej to nudne. No to y, to zrobię później. A teraz y, możemy przejść y, do remontowania mojego y, domku. Tak, możemy, możemy przejść do remontowania mojego domeczku.